Czy ty się spodziewałaś takiej decyzji?
Szczerze mówiąc, niczego tu się nie da spodziewać, bo i poprzedni półfinał, ale ten również półfinał pokazał, że naprawdę mm, może się wydarzyć wszystko na tej scenie, co jest wspaniałe i piękne. I taka jest siła programów telewizyjnych, że naprawdę decyduje głos ludu i ja to uwielbiam, bo my sobie możemy powiedzieć swoje, mieliśmy jakiś swój wkład w decyzję, kto się dostanie do półfinału, no duży wkład. Natomiast teraz mi jest super z tym, że możemy też oddać głos państwu. Nigdy się niczego nie spodziewam, jestem gotowa na wszystko, ale też jestem bardzo zadowolona z dzisiejszego werdyktu.
A czy ty masz już swojego faworyta na za tydzień?
Muszę naprawdę to porządnie <laughs> przemyśleć. Naprawdę, bo już tu dzisiaj mi ktoś zadał takie pytanie. Ja sobie przypomniałam poprzedni półfinał, gdzie też były bardzo mocne występy. Ten półfinał, gdzie nie było złych występów. Naprawdę wszystko było na super wysokim, fajnym poziomie. To będzie niezwykle ciężki orzech do zgryzienia dla państwa. Cieszę się, że nie dla mnie, <laughs> ale chyba nie byłabym w stanie teraz ci powiedzieć jednej osoby czy jednego składu. Nie, bo potem pewnie bym żałowała, czy że coś palnęłam, więc wolę się nie narażać.
Czy ty jako artystka z wieloletnim doświadczeniem na polskiej scenie mu- y, muzycznej masz jakieś rady dla tych osób, które tutaj e, za tydzień będą walczyć o nagrodę główną?
No mi się wydaje, że poza takim oczywistym talentem, który trzeba mieć, wiadomo, i, i, to, i to jest jakaś taka baza, to myślę, że trzeba być bardzo pracowitym. Tej pracowitości zwycięzcy programu życzę. Życzę pokory, bo to też jest taka cecha, która z mojej perspektywy jest bardzo ważna. Żeby się utrzymać dłużej niż jeden czy dwa sezony, to trzeba być pokornym, umieć czasami spojrzeć do tyłu za siebie. Cierpliwość to jest kolejna bardzo ważna cecha, wytrwałość w tej cierpliwości, kolejna ważna cecha i pozostanie sobą. Jakkolwiek banalnie by to nie brzmiało, to ja jestem wielką fanką prawdy i uważam, że prawda zawsze się obroni. Czasem na to trzeba poczekać trochę dłużej, czasem to przychodzi szybciej, ale, ale naprawdę to przyjdzie, jak się jest wiernym sobie po prostu.
Natalia, a poza tą, em, poza tą prawdą, o której mówisz, jakie według ciebie wartości powinien mieć e, czy to wokalista, czy, czy zespół, e, żeby na tej scenie się utrzymać?
No właśnie to chyba co powiedziałam właśnie, że, że, że no prawda, niezależnie od tego, w jaki gatunek muzyki się reprezentuje, bo uważam, że dla każdego gatunku jest miejsce w Polsce, dopóki to się właśnie z potrzeby serca robi. Więc to jest ta wartość podstawowa. Wiesz, no wartości to jest jakieś takie bardzo szerokie słowo. Cechy to powiedziałam, że trzeba być wytrwałym, cierpliwym i pokornym.
Mhm.
A wartości, no myślę, że każdy na tej scenie jest po coś innego. Jedni chcą mówić o rzeczach dużych i ważnych, inni chcą mówić o jakichś drobiazgach i wiesz, problemach takiego życia codziennego. Dopóki to jest szczere, fajne i nie robi <laughs> innym przykrości, to naprawdę dla wszystkich tu jest miejsce.
Mhm. Ta edycja programu zaraz dobiega końca, już, już za tydzień. Czy ty jako jurorka dobrze się tutaj bawiłaś?
Wspaniale. Szczerze, naprawdę wspaniale. Yy, przeżyłam niesamowitą przygodę, za którą jestem bardzo wdzięczna. Wspaniale było mi z chłopakami ze stołem jurorskim. Wspaniale było mi doświadczać tych wszystkich wzruszeń, yy, które się działy nie tylko podczas półfinałów, ale także podczas castingów. I, i zachwycać się muzyką, w ogóle z, jakby z innej perspektywy, w innej trochę roli, ale wciąż to jest o zachwycie nad muzyką. E, I, I to jest dla mnie coś niebywałego i zdumiewającego. Cieszę się, że mogę w ogóle z muzyką na co dzień pracować, no bo no spójrzcie, co ona potrafi zrobić, jaką ma niesamowitą moc i jestem wdzięczna, że ja mogę się tym zajmować i tego doświadczać i właśnie się nieustannie po prostu z różnych perspektyw, w różnych rolach, ale, ale zachwycać.
Mhm. Kiedyś wi- mhm. <laughs> Kiedyś w jednym z wywiadów Maciek Rock mi powiedział, właśnie opowiadając o was jako jurorach, powiedział, że jemu podoba się to, że każdy z was jest z przysłowiowej innej beczki. Czy ty się z tym zgadzasz?
Mhm. Zgadzam się. Zgadzam się, każdy z nas jest z innej beczki, zarówno muzycznie, jak pewnie też, wiesz, i mamy takie ciągnostki też do, do różnych nurtów i do różnej muzyki, różne rzeczy nas inspirują, a pomimo wszystko, jak taka dobra zupa, te składniki jak się wymiesza porządnie w kotle, <laughs> to smakuje dobrze i niczego nie brakuje, bo dla mnie to też był test i się mega zastanawiałam, bo z każdym z chłopaków się znałam wcześniej, z każdym się bardzo lubiłam, ale nie wiedziałam, jak to będzie działało właśnie jako taka zupa, zestaw.
Mhm.
I okazało się, że to działa bardzo pięknie, więc cieszę się, że taki został skład jurorski wyłoniony.
A czy skoro ta zupa smakuje dobrze jako jurorzy, czy myślisz, że na przykład sprawdziłoby się, gdybyście na, gdybyś ty z kimś, z którymś z chłopaków, albo może we czworo, e, nagrali jakąś wspólną piosenkę?
Słuchaj, ja z każdym z tych chłopaków muzycznie pracowałam, z każdym, e, więc y, wiem, że się odnajdujemy w tym.
Mhm.
Dosłownie z każdym mam coś na koncie, więc czy jako czwórka pewnie byłoby to takie nietuzinkowe połączenie, pewnie zaskakujące, kto wie. E, natomiast ja, się, ja na pewno muzycznie znajduję połączenia z każdym z chłopaków.
Mhm.